Dzień dobry wszystkim, Piotr Synowiec się kłania i zapraszam do Krainy Twórczości On-Line. Będziemy spotykać się przy wyzwaniach edukacyjnych z robotyki, z programowania i pierwszym tematem, który proponuję, jest kosmos wokół nas, ponieważ nasz pomysł na globalną edukację kosmiczną GlobKids został wyróżniony drugim miejscem podczas konferencji MySpaceLoveStory w Sopocie. Dlatego proponuję, stwórzmy coś, zbudujmy z Lego, zaprogramujmy grę na Scratchu, zróbmy z Arduino instalację, która będzie dotyczyła kosmosu wokół nas. Takie wyzwania chcemy publikować codziennie w grupie, do której Was zapraszamy, a pomocą przydatną dla wszystkich będzie PDF, będzie e-book Robotyczne Chwile Mocy. Zapraszam do naszych wyzwań. Piotr Synowiec, Kraina Twórczości.